Siema, siemanko, nagrywamy dzisiaj amatorsko, ale nie wiem, po prostu niedawno zostałem. Lecimy customa w tym mamy razy 4, bo nie chce mi się, nie wiem, bo mam speeda na maksa, chcę być szybki jak Flash. Ojo, yo, I am Flash, I am Flash. No i dobra, tak w skrócie. No nie wiem, zobaczyć z Infinity. A, Infinity Flash. A, to ma być na maksa. Najlepiej, żeby to było tyle. Dobra, to no tyle to może być, razy 7. Wow. Fajne. Ale raz nie, no tyle. 25. Lecimy, no dobra, lecimy. Kurde, trochę się stresuję. To po prostu jestem cipeczka. Spotkanina. Po co biorę temperaturę, jak to jest custom, jesteśmy flash. Jesteśmy flash. O, yo, flash, flash. To jest sól. Pyk. Latarka jest wyłączona. Więc od razu może być hunt, więc wbijamy i robimy pyk. Nie wiem, gdzie jest pokój, ale wychodzimy od razu. No, pyk, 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 pyk. Co jeszcze można wziąć? Aparat wyrzucamy tam. O, tutaj niech będzie sobie. Tak, może być od razu hunt, będę się srać. <laughs> Ale wrzucę jeszcze sobie temperaturę na sprawdzenie, czy jest gdzieś w pobliżu. Sprawdzajmy. No, tu nie ma ewidentnie. Huntuj, huntuj mnie duchu. Stamtąd. Tu nie ma link. Mogę jeszcze jednego wziąć. Nie skończyłem? Skończyłem hunta. Tak, duch jak widzi jest szybki, więc ja zacząłem i jedziemy. Wiem miejsce botem i tyle. Nie no, trochę się sram, bo jest oczywiście, boję tuta, boję się wszystkiego. Ale to jest dżin, bo przyspieszył w moją stronę, bo mnie zobaczył i tyle, no. To jest dżin i tyle, już zgadliśmy ducha, brawo, dziękuję. No i dobra, mamy hajs. Tak szybko zdobyliśmy hajs, to był taki poradnik, jak szybko zdobyć hajs i tyle. Oto do zobaczenia, cześć!